Panie Pawle, tym, co najbardziej interesuje wyborców, jest to, że startuje pan w tych wyborach samorządowych jako niezależny kandydat. Dlaczego się pan na to zdecydował?
Mój komitet zgromadził mieszkańców o różnych poglądach. Wsparcia udzielają mi różne organizacje i stowarzyszenia z terenu Józefowa. Naturalnym więc jest, że nie mogliśmy wystartować jako komitet partyjny. Moje sympatie polityczne są znane i niezmienne. Od 8 lat jestem przewodniczącym klubu radnych Prawo i Sprawiedliwość. Mimo to udało się zgromadzić ludzi, dla których Józefów jest najważniejszy, a nie przynależność partyjna.
Rozumiem, pan mówił o sympatiach politycznych. Czy nie będą miały one wpływu na podejmowane przez pana decyzje?
Oczywiście, że nie, ponieważ wielka polityka tak naprawdę nie ma przełożenia na samorząd. Ja zawsze głosowałem dla dobra Józefowa i przede wszystkim zgodnie z własnym sumieniem.